Witam na moim kanale Adventures on Bikes. Dziś przedstawię trzy selfie sticki poniżej stu złotych. Zostańcie ze mną. Więc mam do pokazania trzy selfie sticki. Jest to Huawei A F piętnaście, udało mi się go kupić za siedemdziesiąt złotych. Xblitz S L cztery Pro udało mi się go kupić za osiemdziesiąt siedem złotych i za dziewięćdziesiąt sześć złotych BlitzWolf B W B S trzy Sport. Zacznijmy sobie od tego pierwszego. Czyli tutaj rozpakowujemy sobie Huawei'a. Zobaczmy, co tutaj mamy ciekawego. Kartonik, mógłbym powiedzieć, że całkiem solidny. Jakieś instrukcje, tu perszmity, w fajnej torebeczce. No i to tak się prezentuje nasz selfie stick. Czyli tutaj mamy pilocik na Bluetootha. On tu fajnie na magnesik pasuje i na takie kształtowe zatrzaski. On jest zasilany bateryjnie, więc trzeba będzie za jakiś czas tą bateryjkę pewnie wymienić. Poza tym, jaka tu jest funkcjonalność, czyli tak jak każdy selfie stick, to mamy tu jakiś wysięgnik. Yy, tu możemy tą głowicę obrócić na takiej zasadzie, że jak tu obrócimy głowicę, to składamy, mamy kompaktową wielkość tego selfie sticka. Obracamy, wyciągamy, wkładamy tu telefon, nie wiem, kamerę, cokolwiek i zaczynamy działać. Ewentualnie możemy zrobić jeszcze taki myk w tym, w tym stojaczku. Mianowicie rozkładamy sobie trójnóg. Tu musimy trochę wypchnąć sobie, żeby to się dało rozłożyć. Stawiamy sobie, stawiamy sobie naszego selfie sticka. Pilocik mamy w ręku i możemy cykać. Także taka jest funkcjonalność podstawowa tego selfie sticka. O, z tej strony to już go nie złożymy, dlatego dobry jest, że można to obrócić. Więc bardzo szybko można sobie tym selfie stickiem tutaj zacząć działać. Teraz Xblitza zobaczymy sobie. Xblitz, no instrukcja obsługi, kartonik. Niech sobie tu gdzieś leży, to też w tej, w takiej fajnej folice. Tu funkcjonalność jest podobna, czyli też mamy tutaj rozkładane ramię. Dodatkowo tu mamy śrubkę, Huawei tego nie miał. Pilocik, pilocik do wyjęcia dopiero jak ja sobie tu rozsunę. Pilocik jest ładowany na U S B. Yy, taką samą ma tutaj funkcjonalność w sensie z tą głowicą. Obracam głowicę, wyciągam wysięg. Pilocik tutaj, on tak łatwo nie wypada, jak widać, bo muszę go wysunąć dosłownie prawie całego, żeby on tutaj mi wypadł.
Dodatkowo tutaj mamy w tym, w tym patyczku mamy jeszcze śrubkę jedna czwarta. jedna czwarta cala. O, możemy sobie wystawić, zamocować różnej maści kamery czy jakieś aparaty i też możemy sobie tutaj działać z tym patykiem. Także tu bardzo fajna sprawa. Szybka zamiana, szybka zmiana uchwytu i w tym momencie mamy taki bądź taki uchwyt. Też ma tutaj możliwość trójnogu, czyli rozkładamy sobie ten trójnóg. Bach, pilocik, który też jest na Bluetootha i możemy sobie cykać zdjęcia. Kolejną pozycją, kolejną pozycją jest BlitzWolf, ten najdroższy, B W B S trzy. Yy, tutaj mamy jakieś tam elementy. O. Dobra, tu już nic nie ma. Kartonik taki bym powiedział słaby dość. Tutaj mamy uchwycik na jedną czwartą cala, śrubeczkę. Nasz patyczek. Tu producenci dodają kabelek, tam w środku jest jakaś instrukcja i tak dalej, więc fajnie kabelek dodali do ładowania, ponieważ ten pilocik, który również jest na Bluetootha, ładowany jest, ładowany jest przez, przez U S B właśnie. Więc tu jest taka sama sytuacja, tylko że niestety tu też jest ładnie ten pilocik wyskakuje, też jest zablokowany w momencie, gdy nie mamy tego selfie sticka wysuniętego, musimy go wysunąć, żeby wysunąć pilocik, ale niestety tu mamy niespodziankę, ta głowica się nie obraca. Więc szybko nie rozłożymy tego patyka szybko, w sensie, że teraz jeżeli ja chcę zadziałać o tak, to mogę działać, oczywiście. Będę miał ten przycisk tu pod spodem, ewentualnie to będę miał w ręku. Trójnóg też jest oczywiście, jak najbardziej. Trochę to ciasno chodzi, ale trójnóg też jest. Też możemy sobie wyciągnąć pilocik. Nie ma problemu sobie strzelać, strzelać sobie filmiki czy, czy, czy foty. Ale jeżeli chcę zrobić tak samo, żeby ten patyk był w ten, ten guzik był z tej samej strony, to ja muszę sobie ten uchwyt, muszę wykręcić śrubkę i ten uchwycik przełożyć. Jeżeli chcemy śrubkę jedna czwarta na kamery bądź na aparaty, to też muszę tą śrubeczkę tutaj sobie wykręcić, więc powiedziałbym, że tutaj się trochę zejdzie więcej czasu z tym, żeby to przezbroić. O, nawet to nie jest takie proste, żeby to trafić, no ale mamy taką zaletę, że mamy tą śrubeczkę, którą możemy tutaj docisnąć, a w Huawei na przykład tego nie ma. I w Xblitzu to jest. Więc każdy, każdy selfie stick właściwie ma tą głowicę co czterdzieści pięć stopni obracanym. Tutaj dość duży kąt jest. Także każdy jeden ma. Tutaj trochę gorzej chodzi ten obrót, ale to nie szkodzi. To się dość mocno trzyma. Zaraz założę telefon, to zobaczymy, czy to się chwieje.
Huawei ma to samo dokładnie. O, tu nawet jest nie osiowo to zrobione. Też ma dość duży kąt, nawet bym powiedział większy niż reszta. Ok. No i tak wyglądają te trzy selfie sticki. Więc y, każdy ma bardzo podobną funkcjonalność. Różnią się małymi szczegółami, tak na sprawę. Oprócz tego, że jest cena, to myślę, że najważniejsza to jest y, długość przy złożeniu. Zobaczymy, jak to mniej więcej ta długość się tutaj przedstawia. Tak na szybko, na, to na oko. dziewiętnaście centymetrów. Xblitz dwadzieścia jeden centymetrów. BlitzWolf jakieś dwadzieścia centymetrów. No czyli ten najdroższy jest średni, ten średniej długości, a ten jest tutaj najdłuższy, więc tutaj Huawei jest najbardziej kompaktowy. Teraz jak sobie to rozłożymy tutaj, o, zrobimy sobie tego patyka jak najdłuższego, zobaczymy sobie taka, że jak tu sobie porozstawiam te wszystkie trójnogi, rozkładamy sobie trójnogi, możemy sobie porównać, zobaczcie, jak te trójnogi tutaj są rozłożone. Tak, muszę to troszkę wypchnąć. Więc mamy tutaj trzy selfie sticki. I teraz te trójnogi, ten trójnóg w ogóle się nie składa. Ja nie wiem, czy to zaleta, czy wada. Ten się trochę składa, a ten się w ogóle składa. Więc nie wiem, czy to zaleta, czy wada. To już co kto by chciał tutaj od tego patyka. Więc te dwa mają te śrubki jedna czwarta. Ten Huawei tego nie ma. Mm, okazuje się, że tak na dobrą sprawę tutaj ten rozstaw, o właśnie, możemy porównać też ten, te rozstawy, czy one są tutaj podobne do siebie. Te rozstawy. Te rozstawy w sumie, te uchwyty w ogóle wyglądają, jakby po prostu jakby jeden producent to zrobił. Yy, więc de facto one są takie same, a tutaj, tutaj w tym miejscu ja mogę sobie zamieścić tą kamerę sportową, bo ona akurat tu na szerokość jest troszkę szersza, więc akurat ją złapię, więc tej śrubki jednej czwartej najprawdopodobniej nie będę potrzebował. Teraz jeszcze jest kwestia tego, że to się troszeczkę tutaj obraca, tak delikatnie bardzo. W tym tego obrotu za bardzo nie ma. W tym jest obrót. Więc zobaczymy, jak to wygląda z telefonem. Więc bierzemy telefon, montujemy ten telefonik. Jak to wygląda sytuacja. O. No i widać, że potrafi to zostać. Potrafi, potrafi to się przekrzywić. Tak? Tutaj potrafi, jak będę machał, to ciężki telefon, będzie się to ruszało. Zobaczmy kolejny.
O, czy tu będzie sytuacja, że nie. Tu nie ma tego przechylenia. Tak samo tu mogę tą śrubkę na tyle mocno zacisnąć, że mi ten telefon za mocno nie lata. Ale tutaj nie przekrzywia się, czyli tutaj już mocno ten, tą pozycję trzyma, ten selfie stick. Zobaczmy tutaj jeszcze. No tu się dość, dość wygodnie montuje. Mogę zacisnąć, tak. Tu też tą pozycję trzyma dość fajnie. W sensie, że nie ucieka mocno z pionu, tak jak Huawei, który po prostu się lekko przegina. O, ja go przegnę, on się tutaj zostaje lekko. W każdym razie tutaj po zamontowaniu w tym momencie telefonu zauważyłem, że no najlepiej się wkłada w ten uchwyt i, i w chwyt Blitzwolfa. Ten jakby najgorzej jest, można powiedzieć, tutaj jeżeli chodzi o, o mocowanie, tak jakoś trzeba się z tym siłować. Więc y, tu zostaje do, do oceny, który selfie stick tak według, według Was jest najlepszy. Póki co dla mnie, dla mnie najlepszym jest Huawei, nie dość, że jest tani, bardzo kompaktowy w stosunku do, do długości, jaką możemy uzyskać przy rozłożeniu. Bardzo szybko możemy go rozłożyć, zamontować urządzenie, złożyć. Jest to bardzo szybko możemy faktycznie tego urządzenia użyć. Tu jest troszeczkę dłużej, bo trzeba tą śrubeczkę zacisnąć, ale też mamy głowicę obracaną. Nie jest to najmniejszy patyk, jeżeli chodzi o kompaktowość złożenia. Wydługo, wydłużenie według mnie jest całkiem ok, tylko dwa centymetry mniejsze niż tutaj. E, także jest całkiem nieźle. Najgorzej bym powiedział wypada ten, najdroższy powinien być całkiem niezły. Widać, że ta śrubeczka tu jest bardziej solidna niż, niż w tym Xblicie, Blitzu, ale, ale w tym momencie, tak jak mówię, nie dość, że ten selfie stick jest dość długi, e, przy złożeniu, to jeszcze przy rozłożeniu jest najkrótszy z tych wszystkich. Chcemy uzyskać śrubkę jedna czwarta. Trzeba to przekładać, bawić się i tym i tak dalej. Fajnie, dorzucili kabelek. To fajn, fajna sprawa jest, aczkolwiek gdybym chciał wybrać teraz, po tym, po tej odkryciu, że tutaj mogę tą kamerę jednak sobie włożyć, no to ja bym wolał tego Huawei'a z tego względu, że po prostu jakość wykonania uważam, że jest najlepsza jakość wykonania spośród e, tych wszystkich e, selfie sticków. A więc tak wyglądają trzy selfie sticki poniżej stu złotych, które ja uważam, że są godne polecenia. E, ocenię zostawiam Wam. Ja już oceniłem, że najchętniej bym wziął tego Huawei A F piętnaście. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie subskrybować kanał. Także do zobaczenia.